Dajemy radę.
Dzisiaj bieganie odstawiamy na, w drugie miejsce. Najważniejsze dzisiaj jest to, żeby wspomóc Dom Samotnej Matki w Ścinawie i to jest główny cel dzisiejszego biegu.
Dokładnie, szczytny cel, dlatego uważam, że fajnie wesprzeć i, i fajnie, fajnie po prostu w tym y, uczestniczyć.
Każdemu z uczestników biegu przyświecał jeden, no może dwa cele. Pomoc podopiecznym domu samotnej matki w Ścinawie, no i rzecz jasna ukończenie biegu. Trasa blisko pięciu kilometrów wiodła ulicami Polkowic. Biegli wszyscy razem w zwartej grupie, zachowując środki bezpieczeństwa, szczególnie przy przejściach dla pieszych. Na polkowickim, pięknie ozdobionym rynku uczestnicy biegu zrobili sobie tradycyjne zdjęcie. Zwarta grupa biegaczy po kilkudziesięciu minutach biegu dotarła do mety, czyli na stadion lekkoatletyczny. Tam czekał na nich przepyszny żurek, pizza, ciasto oraz gorąca herbata. Pomimo zmęczenia wszyscy uczestnicy biegu byli zadowoleni, a sami organizatorzy dumni, że coraz więcej polkowiczan chce biegać, a tym samym dbać o własne zdrowie.